Powiem wam, drodzy widzowie, że strasznie mnie wkurza fakt, że ja się ciągle śpieszę, nie? Mamy dziesiątą trzydzieści i w zasadzie o dziesiątej trzydzieści chciałem wyjechać, więc wszystko jest elegancko, ale cały czas w głowie mam jakiś pośpiech. A później pamiętam, że już nie muszę, bo przecież jestem na wczasach, dzień jest długi, więc po cholerę się śpieszyć. Ale niestety to jest taka moja polska mentalność, albo właśnie teraz jestem takim typowym Polakiem, co gada na Polaków i to jest po prostu moja mentalność, którą chciałbym chociaż trochę zmienić. Nie wiem, czy potrafię. Uff. Gypsy New. Miałem dostać taką furę. dwa zero osiem. Środek jest identyczny. A dostałem dwa zero zero osiem. No nie wiem, sami ocencie, która jest lepsza. Ta mi się chyba trochę bardziej podoba, ale może i dobry upgrade na tutaj, tutejsze drogi. Tą się nie muszę przejmować i wjeżdżam nią wszędzie, nie? Ludzie, nie wiem co tu... Zobaczcie, jak to jest pod górę, kur...
Za trzysta pięćdziesiąt metrów skręć w lewo w Calle de la Fauverol.
Przecież to jest... To jest w ogóle... Takie coś w ogóle nie powinno mieć miejsca. Masakra. A jaki fajny wiatraczek. Ja pierdzielę. Ale górzysko.
Skręć w lewo w Calle de la Fauverol.
No, no pozdrawiam, nie? To jest... Tu się jedzie w pionie. Wszystko w pionie po czymś tam. Po testosteronie. Jezu, jak tu jest wąsko. Tej tutaj żyleta. Żyleta. Ten widok. Coś wspaniałego, naprawdę. I tutaj zobaczcie, jakie już, jaka tutaj jest roślinność, taka kurde soczyście zielona. Jesteśmy na Morence. Zobaczcie ten widok, jakie skały.
Skręć lekko w lewo w T R dwadzieścia jeden.
I ta, ta tajemniczość wywołana przez chmury otaczające je. I ja pierdzielę. Codziennie odkrywamy coś nowego tutaj, widzowie. Jest pięknie. Zobaczcie w ogóle, jak się roślinność zmieniła teraz. To jest jak taki polski las dobry. Sosenki, nie sosenki. Ta wyspa ma naprawdę wszystko. Ka- każdy mikroklimat po prostu. Wostka osiemnaście stopni samochód pokazuje tutaj. Gdzie na dole było z dwadzieścia pięć. Patrzcie na to.
I pierdolę. Ale jest przepięknie. Patrzcie, jak tutaj jest, kurde, tajemniczo. Ich. Ja nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć, nie? Albo mogę przeklinać, albo mogę nic nie mówić. Także zamykam już mordę. Co tutaj się dzieje, proszę państwa? Dobra, zatrzymałem się w jakimś punkcie widokowym. Spójrzcie na tą roślinność tutaj. Idziemy na górę. Pokazuje szesnaście stopni, ale to jest, myślałem, że będzie chłodno tutaj już. Tak to przynajmniej wygląda przez te chmury. A jest naprawdę bardzo przyjemna pogoda. No całkowicie inna roślinność niż gdziekolwiek. Stamtąd przyjechałem właśnie. No niestety widoków nie popodziwiamy ze względu na chmury. Zapewne bywają tutaj dni, kiedy jest widok i widok musi być na pewno oszałamiający, bo pewnie widać stąd morze, bo to jest cały czas jakby prosto do, do morza to, to wszystko kieruje. Ale widoki są naprawdę piękne. Jak możecie zobaczyć, cała trasa to jest jedno wielkie krętowisko. Jechaliśmy już z chmur i ponownie takie widoki. Wszystko znowu słoneczne, jaśniutkie, zero tajemniczości. Jak się od razu znowu zmienił krajobraz. Znowu susza, praktycznie zero roślinności. No i ci pieprzeni turyści. Ja pierdzielę. Zobaczcie na ten widok, na tą panoramę. Jesteśmy na Marsie, proszę państwa. To nie może być Ziemia, nie? Nie ma takiej opcji nawet. Jeszcze nie jesteśmy w miejscu docelowym. Wysiadłem sobie gdzieś i spójrzcie na te widoki. To wygląda, nie wiem, jak w jakichś Star Warsach. Albo jak yy, ten wydmy w Łebie. W sumie tak, no. Bliżej temu do, do Łeby. Zaczynamy podróż. Wybrałem sobie jakąś taką trasę, znalazłem w takiej aplikacji All Terrain. Yy, czterdzieści sześć minut trasa. Jakieś tutaj takie kółeczko sobie zrobić. Tutaj to widzicie za mną. O, nawet widzicie, że wjeżdża. Jest to kolejka yy, górska, linowa, czy jaki tam zwał. I ona podjeżdża yy, praktycznie na sam szczyt yy, Teide, tej góry. I stamtąd można, jeżeli ma się pozwolenie, które trzeba sobie wyrobić jakoś tak na dwa trzy miesiące do przodu, można wejść na jej sam szczyt.
Chciałem wejść na sam szczyt, no ale no ni- niestety nie dostałem pozwolenia, plus patrząc teraz na to realnym wzrokiem, nie wiem, czy też byłbym na dzisiaj przygotowany na to. To, to raczej jest góra już, która coś wymaga od człowieka. Wyżej nie wjeżdżam, kolejka górska jest droga, to chyba jest czterdzieści sześćdziesiąt euro, więc to nie dla mnie. Można tam też wejść, no ale wiecie, że nie mam za dużo czasu, więc dzisiaj nie wchodzę i muszę się gdzieś wylać tutaj, kurde. Powiem po krótkiej przerwie. Kurde, mam nadzieję, że coś widać, jak nie, to robię screena od razu. No i taka oto trasa. Nie wiem, teraz już nic nie widzę. Idziemy, po prostu idziemy. Pierwsze to wita nas taka górka do podejścia, czyli to, co lubię najbardziej. Jednak was skłamałem. Tutaj jest prohibited access, to jest dla beekeepers i mapa też mi pokazuje, że jełop jestem. Chociaż nie, mapa pokazuje właśnie, że tam się idzie. No nie wiem, pójdę tam w takim razie. Widzowie, to jest jakiś scam, bo tam jest kolejne wejście i już widzę z daleka, że jest zakaz. Mam nadzieję, że tutaj na kolejnym rozdrożu, które będzie za momencik, będę mógł wejść yy, do góry, bo jak nie, to to w ogóle nie ma sensu i muszę wracać. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że tam na szczycie, no pewnie na tej kamerze to to wam nie zobaczycie, ale tam są u góry ludzie, czyli ludzie mają w dupie ten zakaz i se wchodzą, ale ja jestem turystą szanującym zasady innych państw i nie wchodzę, nie? Gdyby to było w Polsce, to bym wbiegł na waleta. Zawracam, widzowie. Tamto przejście kolejne, które widziałem, to jest tutaj, w tych skałach. Chyba dzisiaj odpuszczę taką wspina, wspinaninę. No i się trochę wkurzyłem, nie? Bo chciałem sobie przejść. Człowiek chciał sobie przejść i se nie przeszedł, nie? No nie fajnie, nie fajnie. Trudno. No i tak na chwilę obecną mogę stwierdzić, że te, te, te okolice Teide to jest bardzo ładne. Naprawdę robi to wrażenie. Ale szczerze mówiąc, nie trzeba wychodzić po to z auta, bo to jest w zasadzie ten sam widok wszędzie. Skały, srały i, i spustoszenie powodowane przez suszę dookoła. Robi to klimat, ale myślę, że kilka miejsc takich fajniejszych, widokowych, zatrzymać się, pokontemplować i równie dobrze można wracać, nie? Tej. A tutaj ludzie gdzieś wchodzą. Ty.
Chyba jest wejście. Ale zajebiście, jest normalnie wejście, zobaczcie. Nie wiem, jak ja to mogłem przegapić, ja wam tam pokazywałem, a tutaj jest wejście, nie? Co jest grane? Co za jełop? Idziemy tam, chyba podbiegnę nawet, ale, ale dało mi to energii, nie? Mamy to. Normalnie jest wejście. Ekstra. To jest humor gituwa, jak się trochę pod górę pochodzi i tu jest takie mocne podejście. No i kierujemy się tutaj. I wydaje mi się, że tutaj po prostu robimy takie kółko, nie? Nie jest to nic wybitnego, ale jak powiedziałem, że zrobię, tak zrobię. Kurde. Oj, uwaga tutaj, jak będzie się iść, można niezłego orła wy te, wy, wywalić. Fajne, powiem wam, jest tutaj zejście naprawdę. Takie, że coś tam wymaga, żeby przyhamować piętką. Zobaczcie na te buty. Utetłane yy, prochem. Już nie latam utatłany prochem. Jakie prosie. Mordo, jak tam zdrowie. Dobrze. Powiem wam, że to w ogóle tutaj nie wygląda, ale jest mega przyjemna pogoda tutaj, żeby właśnie pochodzić sobie. Tak jak gdzieś tam w dole na wyspie było po prostu gorąco i spiekota. Ja akurat lubię taką pogodę, więc mi to nie wadziło, no ale wiem, że to nie jest optymalna pogoda do takich eskapad. Tak tutaj jest, samochód mi pokazał dwadzieścia stopni, myślę, że może być jakoś około dwudziestu. Pełne słońce i pewnie to słońce jest zdradzieckie, więc lepiej mieć jakieś nakrycie głowy, bo jak przygrzeje, to może się źle to skończyć. Ale jest fajny wiaterek, nie? W ogóle nie czuję się, żeby, żeby mi było gorąco, żebym się pocił. No. Także polecam tą miejscówę. Na tą skałę tutaj można wejść. Myślę, że warto spróbować. Idziemy po powierzchni Marsa. Ech. Oj, na tą skałę się nie wejdzie. No ale dla tego widoku myślę, że warto było. No tamte moje pier- początkowe słowa cofam. Tu wcale nie jest wszędzie tak samo. Wow. Mega widoki.
Tutaj jest taka cisza, nie ma nikogo poza mną, nie słychać nic, po prostu co jakiś czas tylko jakieś ćwierkanie pojedynczego ptaka. Pieprzeni turyści. Jest jedna prosta zasada. Widzę skałę z możliwością wejścia na nią, to na nią idę. Proste. Dobra, żegnamy się z tym pięknym widokiem. Powiem wam, że mega fajna traska. Podrzucę wam ją, jeżeli będzie dało radę, w linku w, kom-, w opisie. Mega fajna traska, leciutka. Oprócz tego podejścia na górę tak naprawdę nawet się nie zmęczycie. Trasa w zasadzie cały czas jest tego typu całe te, więc na luzie. Naprawdę fajnie, tak żeby sobie coś, żeby być przy tym Teide i zobaczyć. I cofam te słowa, które mówiłem na początku, że tutaj się nic nie różni, bo w tym wąwozie takim, nie wiem jak inaczej to nazwać, naprawdę fajne widoki, nie? Coś się zmieniało, różne górki i tak dalej. Pieprzony turysta. No i koniec traski, zrobiliśmy fajne okrążenie. I powiem wam, że chyba można nie słuchać się tamtego znaku, jednak to jest taki skam, bo i tak i tak byliśmy na tej górze. I tak tam ludzie wchodzą. I tam przechodziłem też, gdzie gdzieś później dalej też był zaka- było niebezpieczeństwo pszczół. Pszczół za bardzo tutaj nie widziałem. No, raczej skamik. Siemaneczko, skończyliśmy trasę. Około pięćdziesięciu ośmiu do pięćdziesięciu dziewięciu minutek ta trasa zajęła. Yy, mimo tego, że dwa razy zboczyłem gdzieś ze szlaku, no i plus zrobiłem jakieś tam zdjęcia, przebitki na, na vloga i tak dalej, więc myślę, że tak jak tam było napisane, w czterdziestu sześciu minutach na luzie bym się zamknął, a nawet w mniej, gdyby taki typowo ze szlakiem. Bardzo fajna traska, naprawdę, jeżeli jesteście w okolicach Teide, polecam tutaj przyjechać, zobaczyć sobie, nie będziecie żałować i szczególnie, że nie jest wymagająca, więc można tutaj zabrać każdego i każdy raczej się będzie dobrze bawił. Jedziemy dalej, pozdro.